Jedna z ostatnich sesji Rady Powiatu. Zapytałem przewodniczącego Piotra Jana, co takiego ważnego na tej sesji się wydarzyło. Na pewno zajmowaliście się między innymi tematyką szpitala.
No tak, tematyka szpitala od jakiegoś czasu pojawia się na naszych sesjach. Bardzo mocno radni są zainteresowani sytuacją w szpitalu, w naszym szpitalu. Na ostatniej sesji w dniu wczorajszym omawialiśmy wniosek dyrektora szpitala o zmianę w statucie szpitala. Zmiany były, dotyczyły, były, były podyktowane pewnymi zmianami organizacyjnymi. Takim chyba najważniejszym.
Przepraszam, czy zmiany organizacyjne, statut, to coś, co mało się jakby kojarzy z, z istotą sprawy, czyli z leczeniem pacjentów. Czy dla pacjentów coś z tych zmian wynika? Może od tego zacznijmy.
Tak, tutaj przede wszystkim mamy oszczędności. Tak, te zmiany były podyktowane właśnie oszczędnościami, e, które w najbliższym, w jakimś tam okresie roku, w najbliższym czasie mają przynieść około ponad sto tysięcy złotych. Tak? Czyli mówię, mam tutaj na myśli likwidację stanowiska e, zastępcy dyrektora do spraw finansowych.
A już myślałem, że będzie się zwalniać znowu pielęgniarki albo innych lekarzy.
Nie, nie. Jeżeli o, o, o specjalnych zwolnieniach tutaj nie mamy mowy. Ewentualnie były mowy jakieś ewentualnie przesunięcia, likwidacji jednego stanowiska, a w zamian pojawienie się innego, innego stanowiska o podobnych kompetencjach, tak? Na przykład chodzi o pielęgniarkę epidemiologiczną, tak? Która zajmowała się, w, na różnych oddziałach zajmowały się to różne osoby. Teraz jest jedna osoba, która się będzie zajmować tym tylko i wyłącznie na, na, na terenie całego szpitala.
Czyli to podstawowa oszczędność ponad sto tysięcy złotych to jest likwidacja jednego z kierowniczych stanowisk, czyli zastępcy dyrektora do spraw finansowych.
Finansowy. Dokładnie do dyrektor, dyrektor Staszewski jest finansistą, jest ekonomistą, więc nie ma potrzeby, żeby jeszcze, jeszcze była kolejna osoba, która się zajmuje tak naprawdę tymi samymi sprawami.
Właśnie, bo mieliśmy taką sytuację, że był dyrektor, który jest finansistą, zastępca dyrektora do spraw finansowych oraz główna księgowa. Więc trzy osoby odpowiadały de facto za podobną działkę.
Dokładnie. No, w tym momencie od, od, od dnia wczorajszego te, te, te stanowisko zostało e, zlikwidowane po opuszczeniu w miesiącu, zdaje się, sierpniu e, czy czerwcu przez panią dyrektor Janik. E, od tego momentu nikt nie został zatrudniony. No i na sesji e, wczorajszej na wniosek pana dyrektora e, Rada Powiatu zgodziła się na zmiany w statucie dotyczące właśnie tego stanowiska, między innymi tego, tego stanowiska.
Szpital to nie, jedyna, to, jeden, nie jedyny temat wczorajszej sesji. Co jeszcze?
No, głównym tematem wczorajszej sesji było przyjęcie sprawozdania za wykona- z wykonania budżetu za pierwszy, pierwsze półrocze roku dwa tysiące czternastego. Tutaj radni pochylili się nad wykonaniem tego budżetu. Pani skarbnik powiatu przedstawiła nam to sprawozdanie. Dosyć szczegółowo, szczegółowo to było omawiane na, na komisjach, na sesji raczej już wszyscy zostali za tym zapoznani, tutaj raczej kwestia for, formalna. I dodatkowo zostaliśmy zapoznani również z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Opolu, która ta opinia jest pozytywna i dla nas w zasadzie jest to jakby sugestia, nie wiążąca, ale sugestia i radni rzeczywiście um, przyjęli te sprawozdania z wykonania budżetu za rok, za pierwsze półrocze dwa tysiące czternastego głosami wszyscy byli za.
Te finanse powiatu wyglądają dobrze, tak sobie. Jak to w praktyce wygląda?
Znaczy, <laughs> trudno, znaczy, znaczy nie są jakoś dramatycznie złe, tak? To myślę, że tutaj klasujemy się gdzieś tam w, w takich w, w pozytywnych, w pozytywnych granicach. Nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, bo tutaj no, nie jestem finansistą, mógłbym rzeczywiście powiedzieć rzeczy, które nie do końca odpowiadają tym właściwym kwestiom. Tutaj najlepszą osobą do tego, w tej kwestii jest oczywiście pani skarbnik, która ma tą bieżącą wiedzę, i pani starosta.
Ale to radni po, potem, kiedy próbują wprowadzać jakieś wydatki, to nagle słyszą pani skarbnik mówi, ale nie mamy na to pieniędzy, a na tamto nie mamy pieniędzy. Rozumiem, że teraz sytuacja w powiecie nie jest komfortowa, nie jest idealnie, ale nie jest też źle.
No nie, nie, nie. To, to, to wyraża się w, tym, w tej opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej, tak, która w, w, bada nasze finanse na, na obecną chwilę, czy obecną, no, czyli, czyli na koniec czerwca dwa tysiące czternastego roku, patrzy i w perspektywie, jak to się po prostu mniej więcej wygląda. Tak, nasze, nasze zadłużenie, nasze, nasze możliwości kredytowania różnych, różnych takich czy innych inwestycji są oceniane pozytywnie i to jest, myślę, że najlepsza kwestia, e, którą tutaj chciałbym podkreślić. Są to są nasze finanse w, w powiatu, powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego e, możemy określić jako pozytywne.